Siema, w tym odcinku pokażę wam, jak odpalić, już pokazuję co. Otóż FIFA Web App 23, czyli coś takiego, jak macie ten. I przed tym chcę wam powiedzieć, że patrzcie, tu jest przycisk subskrybuj, kliknijcie go. Nie no dobra, ale zasubskrybujcie mój kanał oczywiście, nie? I dajcie lajka, dobra. Lecimy do już tematu i w Google wpisujemy web app FIFA 23. No i macie, nie? Wchodzimy w pierwszy link od EA. Musi być od EA. Od EA, bo inaczej jest podróba. I macie aplikację FUT Web i FIFA Competition FIFA 23 EA. <clears throat> No i jak klikniecie w to, no to was tepnie i będziecie musieli się zalogować. Tak jak ja. A nie. I klikacie zaloguj się i tam się logujecie na swoje konto EA. Normalnie hasło podajecie chyba tam. Musicie mieć dwustepową weryfikację. I chcę jeszcze powiedzieć, że jak macie w FIFA 22, mieliście, graliście na tym koncie, <clears throat> o jestem, to macie już tak jakby za free paczkę. Za free paczki, a jak macie po prostu nie mieliście FIFA, <clears throat> nie mieliście FIFA 22, nie musi być 22, a jak nie mieliście 22 po prostu, to nie zagracie w to dzisiaj. Musicie czekać do jutra. Jutro dopiero będzie dostępne dla tych, co nie mają <clears throat> FIFA 22. I jak wygląda ta FIFA? No, jakbym miał oceniać, no to wygląda tak se. Nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym. Nie wiem, jak zrozumieć ten. Jak to się nazywa? No to coś. Jak to się nazywało? Hemistery, nie wiem, jak to na polski, zapomniałem. Dobra, i co ustawiamy tutaj, ja nie wiem, o co z nimi chodzi zupełnie. Z tym wykrzyknikiem. A ja tu jestem tylko po to, żeby pokazać, jak to odpalić. Więc dobra. Tutaj sobie wymienimy. Aha, fajnie. <clears throat> Zamieńmy za zawodnika. Ja tych zawodników trochę mam już. Bo jak mówiłem, kto grał w FIFA 22, ten dostał kolejne karty. Nowe karty zawsze.
No i dobra. Jak to wygląda? Tak to wygląda, słuchajcie. Jest to naprawdę dziwny program. <clears throat> Mistery, tak to się mówiło, tego czegoś. Zgrania, no. Zgranie nikt tego jeszcze nie zrozumiał. Chyba że ktoś zrozumiał <clears throat> z was. Ja tego totalnie nie rozumiem. Tutaj są o wiele ładniejsze ten. I zrobimy sobie może jakąś paczkę. A mi się nie chce teraz. Sobie wejdziemy w transfer. No, ten centrala. Tutaj macie różne zgrania na przykład. Tutaj nie wiem, o co chodzi nadal z tym.
Nie jeden punkt.
Muszę dać napastnika. To jest tak ciężkie. Napastnika z tego samego kraju. To jest tak. Narodowość. Ja tu nikogo nie mam z Anglii. Patrzcie. Widzicie, nie mam nikogo z Anglii. Więc no tak to wyszukać po prostu. Się zalogujecie i już macie do końca. I w FIFA 23 będziecie mieć ten skład, co <clears throat> macie tu. Będziecie mieć ten sam, 1 do 1. Możecie sobie tutaj porobić paczki w ogóle. Wtedy będziecie na start FIFA mieć 23, mieć dobre rzeczy. Ja już taki skład mam. To cena 75, szału nie robi. Dopiero co wbiłam na kompie. Ale co, no to by było na tyle. Odcinek kolejny pojawi się, nie wiem, w następnym tygodniu możliwe. I dlaczego nie nagrywałem? Bo nie mogłem, nie chciało mi się. Mam swoje życie. Ja no XD. <clears throat> Dobra, to tak to się robi. Tu macie jeszcze sklep, na przykład paczki. A. Sobie otworzymy, tak to wygląda wszystko. Co to jest za karta? To jest euro jakieś.
Masz Anglię.
O. No dobra, to mamy wszystkich, tak to wygląda. Meczów grać nie można, no na pewno nie będzie można. No jeszcze, na razie. Transfery mamy. Szukaj na rynku. Szukaj. Są jakieś karty na rynku? Są już. Widzicie, są. Ale to są takie. Nikt jeszcze nie ma takich totsów, toty. Bo nikt jeszcze, nikomu się nie chce tyle grać. Ale niektórzy naprawdę są dobrzy. Naprawdę niektórzy są bardzo dobrzy. Ale to niektórzy tylko. <clears throat> No jak chcesz być dobry, to bądź dobra. To to by było na tyle. Ja tylko miałem pokazać, jak wbić w tą grę, a nie mówić o swoim życiu i Umtiti w ogóle XD. <clears throat> I o takich rzeczach, bo ja tu nie mam co gadać. Mamy piłkarze, 62 karty, to są wszystkie moje karty.
Złotych mam tak dużo, że mi się nie chce ich na ławkę dawać. A chyba sobie to zrobię po odcinku. <clears throat> Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym cyklu. A, myślałem. Aha. A! Wybieraj nagrodę. Dobra, to by było na tyle. I co? To też nie wiem, co to znaczy. To jakieś coś. Ja wiem. 1, 2, 3, 4, 5. Jak już mówiłem, oczywiście. Powtórzę to jeszcze raz, a czemu by nie? Zasubskrybujcie ten kanał. Nie no, dobra, wiem, że takie coś jest ułomne. Tu macie, jak zdobyłem Lewandowskiego, wszystkie filmy i... Dobra, to wam mówi, że musimy skończyć filmik. Dziękuję za to. Za te wyświetlenia. Co tu się stało w ogóle? Jest tyle wyświetleń i lajków. Okej. <clears throat> Tu jest tyle lajków, 52, o Jezus. 52 lajki, rozumiecie? To dziękuję. Dobra. <clears throat> Dobra. Więc to by było na tyle. Co? Nara. Widzimy się w następnym tygodniu. Nara.